Wszyscy, którzy zostali dotychczas wyewakuowani.
W rafinerii Grupy LOTOS w Gdańsku przeprowadzono ćwiczenia jednostek Państwowej Straży Pożarnej, LOTOS Straży oraz Policji. Doskonalono współdziałanie formacji bojowych w sytuacji symulowanej awarii i rozszczelnienia się jednej z instalacji. W ćwiczeniach wzięło udział ponad stu strażaków, około czterdziestu wozów bojowych, a także inne służby ratownicze.
Mamy ćwiczenia, awarię na instalacji sto pięćdziesiąt. Są to duże ćwiczenia prowadzone przez Państwową Straż Pożarną, skoordynowane z naszymi służbami ratowniczymi. A ćwiczenia mają o tyle nietypowy charakter, że sam scenariusz jest bardzo taki zgrubny. Sytuacja rozwija się dynamicznie na miejscu, jest moderowana przez obserwatorów, także na dobrą sprawę nie wiemy w tej chwili, jak będzie rozwijała się sytuacja. Są specjalnie wyznaczeni koledzy, którzy z, z ramienia Państwowej Straży Pożarnej i z ramienia LOTOS Straż, którzy koordynują te działania i rzeczywiście będą wprowadzać dodatkowe elementy, które mogą wyniknąć podczas rzeczywistych działań.
Rafineria Grupy LOTOS jest bardzo charakterystycznym zakładem, który przy wystąpieniu jakiejś awarii stwarza duże zagrożenie dla miasta Gdańska i, i okolicznych miejscowości. Dlatego takie ćwiczenia przeprowadzamy cyklicznie w celu sprawdzenia procedur postępowania na wypadek wystąpienia zagrożenia. Oczywiście wcześniej przygotowujemy te ćwiczenia, opracowujemy scenariusze, według których będziemy ćwiczyć, natomiast sam przebieg już ćwiczeń jest sprawdzany w praktyce. Jest to scenariusz, który jest na bieżąco zmieniany, modyfikowany.
Musimy stale podnosić poziom bezpieczeństwa. Tutaj ćwiczyliśmy scenariusz awarii chemicznej, wycieku siarkowodoru, czyli nie taki typowy pożar. Zaangażowane rzeczywiście kilkaset osób i z, z Państwowej Straży Pożarnej, i z samej grupy LOTOS, i wszyscy nasi strażacy. Duże przedsięwzięcie logistyczne, za które bardzo dziękuję, szczególnie Straży Pożarnej Miejskiej, ale przede wszystkim naszym strażakom, którzy rzeczywiście i, i pionowi bezpieczeństwa, który się tym mocno zajmował. My musimy ćwiczyć bezpieczeństwo ciągle, bo każda, nawet najdrobniejsza awaria oznacza poważną awarię przemysłową na skalę bardzo często przewyższającą to, co na terenie rafinerii nas otacza, czyli wychodzimy poza same, samą rafinerię.